O, jeszcze idąc na borowiki, dozbierałem parę kurek po drodze. Sama drobnica, ale mniejszych już nie mogę zbierać, bo mi wypadną przez dziurki w łubiance. Zobaczymy, czy uzbieram coś dzisiaj z innych grzybów. Jeżeli jesteście ciekawi, to oglądajcie dalej ten filmik. Z kurkami na dzisiaj koniec zbierania, bo jak tu widać, jest tego niewiele, są malutkie. Jedyną zaletą jest to, że nie trzeba ich kroić. Już mam oczyszczone, tylko trzeba dopłukać króciutko i na patelnię. O, nie zauważyłem. Jeden borowik na kapeluszu, drugi rośnie i obok jeszcze jeden się umiejscowił. Kania za mała, żeby ją brać. Coś tu jest. Borowik chyba. Tak jest, borowik. A to mi już serce mocniej zabiło, bo znowu w Jagodzy Kamczackiej borowik upiaszczony. Ciężko go wyciągnąć. O, przynajmniej tyle. Piękny. Jeszcze jeden borowik, też piękny, ale generalnie w lesie jest sucho i trafiają się pojedyncze osobniki. O, malutki świerk i pod świerkiem widać borowika. Piękny młody okaz, ale tak jak mówiłem wcześniej, w lesie jest sucho i trafiają się tylko pojedyncze grzyby. Może jak popada, to wtedy będzie szansa, że można będzie coś uzbierać więcej. A tak na dzisiaj to co widać. Dzisiaj tyle nazbierałem grzybów. Czas zbierania to 40 minut i na dzisiaj koniec. Zapraszam na następne moje wyjścia do lasu.